Witam bardzo serdecznie. Guild Wars dwa uruchamia jesienną wyprzedaż, podczas której można kupić dodatki o wiele taniej. Owa wyprzedaż trwa od dwudziestego dziewiątego września do szóstego października, także trzeba się śpieszyć. Jeżeli chodzi o to, gdzie możemy znaleźć te promocje, znajdziemy je na stronie gry, na Steamie, na Epiku ponownie nie ma takich wyprzedaży, także jeżeli ktoś ma konto na Epiku i gra tam Guild Warsa, niestety nie kupi dodatków taniej, tak jak na pozostałych dwóch platformach. No ale dobrze, ile kosztują poszczególne dodatki? Na stronie gry są w euro i wygląda to tak. Janthir Wilds za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, Secret of the Obscure za siedemnaście czterdzieści dziewięć, End of Dragons za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, Path of Fire oraz Heart of Thorns jako paczka jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o paczki, to Elder Dragon Saga Collection za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, w zwykłej wersji jest tam Hot P O V oraz E O D, a w Complete dochodzą wszystkie Living Worldy, jednak cena wzrasta do czterdziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Na Steam wygląda to stosunkowo podobnie, tutaj już w złotówkach. Janthir Wilds za dziewięćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, E O D za siedemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze, Soto za siedemdziesiąt pięć złotych i czterdzieści sześć groszy, Hot i P O V za pięćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia osiem groszy, a Elder Dragon Saga Complete Collection jest w cenie dwustu trzynastu złotych i sześćdziesięciu siedmiu groszy. Także jak widzicie, paczki się różnią w zależności od tego, na jakiej stronie kupujecie. Tutaj tradycyjnie przestrzegę przed potencjalnym błędem nowych osób, czyli jeżeli gracie w Guild Warsa na Steamie, kupujecie dodatki już tylko na Steamie. Jeżeli kupicie je na stronie gry, nie będą one mogły być przepisane na Steam. Tak samo to działa w drugą stronę. Gdzie gracie, tam kupujecie. A jeżeli jesteście zainteresowani zakupem dodatku, zachęcam do skorzystania z mojego linku afiliacyjnego jako oficjalnego partnera ArenaNet. W ten sposób bezpośrednio wspieracie moją działalność, za co z góry bardzo dziękuję. Uwaga, link nie będzie działać, jeżeli gracie przez Steama lub Epica. Tylko konta założone bezpośrednio na stronie Areny mogą skorzystać z tego linku, także miejcie to na uwadze. Także aktualnie jest całkiem fajna opcja, by dokupić brakujące rozszerzenia lub zacząć pełnoprawną przygodę w Guild Wars dwa. Polecam szczególnie robić konto na stronie Areny i tam kupować dodatki, z racji na to, że dostajecie większą ilość pakietów do wyboru. Dodatkowo jeżeli kiedyś byłyby znowu giveawaye na tym kanale na dżemy, takowy kod działa tylko na kontach zrobionych u Areny, niestety nie na Steamie. Dajcie łapkę w górę oraz suba, by kanał mógł się rozwijać, a jeżeli chcecie wesprzeć rozwój kanału w inny sposób, a przy okazji znaleźć się na końcu materiału jako wspierający, zapraszam na mojego Ko-Fi, link w opisie. Mówi do Was Sizu, hej!